100 tysięcy funtów w puli nagród, czyli finały i Premier League najdroższej ligi świata, nie tylko tej prawdziwej piłkarskiej, ale też wirtualnej, za nami.
Yeah, Tom was just explaining to us how hard it was for him to beat Marley, defending because of the protection, because of the press, because of everything, really.
Pokażę wam w dzisiejszym odcinku kawałek tego półfinału, który teraz oglądamy, czyli Brighton kontra Liverpool, a potem wielki finał, jak on przebiegł.
But if we kind of take a few minutes back, we can remember how Marley tried to step over and Speedboost a couple of times with Haaland.
Finał był troszeczkę nudnawy, dlatego najpierw zobaczymy sobie właśnie ten półfinał.
So in maybe his third time to pass it to the strikers, to try something else, because a step over is not.
Łapeczki do góry oczywiście mile widziane. Będą wylewy, będzie też omówienie tych wylewów, jak to zwykliśmy nazywać te sytuacje, w których nic się nie da zrobić.
What pass, Haaland in on goal!
A tu mamy oczywiście bramkę na 1-0 dla Liverpoolu.
No step over needed that time, Gravesen.
No i zobaczmy, że to oni byli bliżej tego finału po takim dosyć słynnym zagraniu, jeśli chodzi o tę edycję gry, czyli lekka podcinka do Haalanda, który jeszcze z tym playstylem do akrobatyki potrafi tak wcisnąć piłkę, korzystając z takiego półwoleja.
It to the strikers to try something else, because a step over is not. What pass, Haaland in on goal! No step over needed that time, Gravesen. Dariush and Liverpool go 1-0 up.
Także Liverpool tutaj prowadzi, łapki do góry mile widziane, no i lecimy dalej z omówieniem tego półfinału.
And sometimes you defend the way you attack. So he expected Full Van Dijk into an area, doesn't want to really be in as well.
40 minuta i reprezentant Brighton, czyli Mark Marley.
Out of the centre of the pitch.
Co ciekawe, Szkot nie zatrzymuje się, Bruno Fernandes z playerlockiem, wrzutka do Haalanda i zobaczcie, co robi Haaland, on nawet nie musi główkować.
Is he going to go all the way across? Player locks into Haaland. What a ball that is! You talk about the player lock, we analyse the player locks, and it's the player locks that make the difference.
On dzięki temu playstyle'owi z akrobatyką związanym strzela takie bramki.
And this is the Brighton special. They are the only team to specifically do this player lock.
Ja w ogóle uważam, że to granie na Haalanda <laughs> jest przerąbane, jeśli chodzi o tą metę. Wydaje mi się, że to jest zbyt OP, no ale z drugiej strony co mieliby zrobić na turniejach?
He locks Haaland and it's to lock over the top to Erling Haaland. And I mean, it's extremely hard to do this, I'm telling you.
No co, zabronić używania Haalanda? No tak już zrobili w tej grze, że jak ma gość tyle wzrostu, taką sylwetkę plus jeszcze ma aerial, czyli walkę w powietrzu, jeśli chodzi o playstyle, no widzicie, co się dzieje.
And that's why you can see only Brighton doing this, because it's extremely hard. You have to be extremely fast, and the power bar has to be...
Widzicie, co się dzieje w przypadku takiego zawodnika. No i mamy 60. minutę, to już druga połowa spotkania.
The game changer. It really is.
To wszystko oglądamy z perspektywy Marleya, co też warte podkreślenia, bo gra na kamerze współpracy, używa dużo player locków.
It changed the whole meta in the Premier League final. Some people playing centre mid, some playing striker.
Teraz Palmer na lewej stronie, ładnie tutaj zwiódł obrońcę.
Others playing him out wide as well to the back post. It really is a complete nice defense by Varane.
Haaland, czy Haaland tutaj zagra do Gullita? No, Varane, co zrobi tutaj zawodnik Liverpoolu?
Meta change, and there's a different item to add in.
No, wyszedł spod tego pressingu.
Oh, mistake.
Wydawało się, że dobrze, ale tutaj dziwna interwencja Virgila van Dijk'a.
A bad loss of the possession at the back for Barrios. Bruno Fernandes waiting for runners.
Player lock ponownie, ale nie użyty.
Kevin De Bruyne on the finish!
Ależ teraz bramula poszła.
Hello!
Strzał finezyjny. Kevin De Bruyne, bardzo ładna akcja, bardzo ładna akcja, jeśli chodzi o to, że tutaj zbejtował zawodnika, że użyje player locka, że znowu zagra tą wrzutkę na Haalanda, a poszło
KDB, you asked for the finesse. I don't know if he's bad loss of the possession at the back for Barrios. Bruno Fernandes waiting for runners.
zagranie zupełnie inne i zupełnie niespodziewane, bo do strzałów finezyjnych aż tak dużo nie jesteśmy przyzwyczajeni w tej edycji gry.
Kevin De Bruyne on the finesse! Hello! KDB!
No i idzie za ciosem reprezentant Brighton.
Nice player lock.
Haaland, ale Ogbene popełnia błąd tutaj gracz Liverpoolu.
Trying to bring it down. He's going to get the better of it. It's a simple pass across the box. It's messy, but it doesn't matter.
Błąd własny. No błąd własny, no niestety, no po tym przechwycie tutaj musi, wydaje się, schodzić do linii.
Better of it. Nice player lock. It's just
Musi schodzić do linii, nie może zagrywać góra-dół, bo jest za duże ryzyko, że ten Haaland tu niestety tą piłkę przechwyci, zwłaszcza że widzimy z perspektywy Marleya, że używa tutaj pressingu kolegi.
trying
No i presuje mu ten Haaland, więc jeśli... No jedna szansa, że po prostu zbiegnie. Jedna szansa, że po prostu zbiegnie, a tak tutaj przechwyt.
to bring it down. He's going to get the better of it. It's a simple
I gol na 3-1. No i ostatnia sytuacja w tym meczu numer 1.
Championship qualification as well. This is dangerous.
Jest szansa, żeby mieć tutaj sporą przewagę przed meczem rewanżowym.
Last chance of the game will fall to Brighton. Haaland taking the space.
Dużo, dużo tych player locków, jak widzicie, ale niekoniecznie nawet je wykorzystuje, tylko po prostu udaje, że będzie korzystał z tego player locka.
Little player lock cancelling there. It was very quick. Just waiting for the opportunity to open up.
Zagranie na przedpole.
Bruno Fernandes, Ruud Gullit, step overs, dancing!
Gullit, Gullit czy uderzy? Gullit wejdzie po stepoverze.
4-1, and is that a killer ball?
Ależ pięknie to rozegrał Marley. No naprawdę, bardzo ładny mecz w jego wykonaniu i 4-1 w pierwszym meczu półfinałowym.
We mentioned two things.
A drugi mecz półfinałowy, no generalnie lekko nie ma, jeśli chodzi o Stingraya, czyli reprezentanta Liverpoolu.
Close the issue up, potentially. Ruud Gullit, though, a lot of space. The defensive from Liverpool wins the ball back.
No musi odrobić 3 bramki straty.
He meant it for Gullit.
Nie jest łatwo. Zobaczymy, czy uda mu się coś w tej sytuacji zrobić.
But still,
Na pewno musi od początku dość mocno, dość mocno atakować.
let me tell you something. We are not going to have press.
Zobaczmy, jak to wszystko będzie tutaj rozgrywane.
An end-to-end opening 14 minutes here.
Bruno Fernandes, czy piłkę straci? No nie, dość mądrze w tym momencie. Player lock przez środek pola.
It's a Stingray, if he just get warm in the first 30, 35 minutes.
Jak widzimy, dużo tych player locków jako podstawa funkcjonowania przy rozegraniu piłki.
In a really good position.
De Bruyne, czy będzie zagrywać do Haalanda?
Really?
Tak jest.
What a block.
Świetne przyjęcie.
Haaland brings it down, looking to bring more players into play.
Haaland, ale myślałem, że coś więcej z tego będzie.
Maybe a power shot?
Także chyba będzie tutaj kontratak.
I guess we'll see next time. Look at the top of the pitch,
Mocne podanie. No ale z tego podania nic nie było, idzie kontratak. Zobaczmy, bo Brighton będzie miał okazję na podwyższenie prowadzenia.
Brighton will come forward, looking for a fifth goal here.
Thierry Henry będzie...
Heel to heel, Haaland, cancel.
Uj, co on tu wymyślił? Okej.
Keepers on the floor. Van der Sar gets someplace on him.
Okej, jeszcze przesunięty bramkarz.
Rebounds it in.
Jeszcze przesunięty bramkarz, nic to nie dało.
5-1.
Niestety, niestety. Szkoda tej interwencji obrońcy.
Brighton and Hove Albion.
Bo właśnie, co to są wylewy? Bo ostatnio <laughs> rozgorzała dyskusja, powiem wam szczerze, która mnie rozbawiła.
Yeah. It was scrappy, but he doesn't care.
Czy w ogóle czy są wylewy w FC24, czy nie?
Cole Palmer fighting for the badge as well.
Bo w ogóle twierdzenie, że takich rzeczy nie ma, bo czym jest w ogóle wylew?
I mean, the way he slided, you can see what it means. <laughs> Not only for Cagliari, for Marley as well, for United.
Moim zdaniem mówimy wylew na sytuacje, w których nie mamy wpływu na to, co się dzieje i tak się wydarzy coś, co prawdopodobnie doprowadzi na przykład do utraty bramki.
He doesn't care. Cole Palmer fighting for the badge as well. Yeah. It was scrappy, but he doesn't care.
No albo do zdobycia bramki, no bo czasami wylew ma przeciwnik, tak? Czyli sytuacja, na którą nie mamy wpływu.
And Hove Albion.
No i tutaj, no gość nie miał wpływu na to po oddaniu tego strzału, że tu obrońca tak zainterweniuje.
Yeah. Brighton and Hove Albion.
Tu, ten moment, tak? Że ta piłka się odbije i jakby tutaj z perspektywy mówię gracza, który sterował Liverpoolem. Nie miał wpływu na to. Niestety na to nie miał wpływu. I takiej sytuacji przecież jest mnóstwo. I nie tylko w wersji 24, ale przecież w poprzednich FIFA było mnóstwo sytuacji, więc jeśli ktoś twierdził, że czegoś takiego nie ma, albo w ogóle mi wkłada w usta słowa, że ja tak powiedziałem, że czegoś takiego nie ma, no to naprawdę, powiem szczerze, ciekawe, ciekawe podejście. No i to wszystko tak naprawdę było załatwione w tym meczu numer 1.
He's defending very well. I was just about to say that.
No nie ma się co oszukiwać.
And it could be a counter on here.
Marley wprowadził Brighton do finału.
Bodies are forward for Liverpool.
Tutaj jeszcze zagranie do Haalanda, on prawdopodobnie zgra głową.
Floated into the back post. Haaland nods it down. Henry Ainge brought into action.
Co tu się teraz wydarzy?
Cole Palmer already the goal scorer in this game.
No tutaj mógł troszeczkę lepiej też zawodnik Liverpoolu interweniować.
What a pass that is.
No i znowu to podanie na Haalanda po player locku, które jak widać, no muszę stosować w Ekstraklasa Games, żeby cokolwiek jeszcze ugrać.
What a goal. Can we name that the Brighton special?
Bo teraz trzeba robić player lock na Haalanda, już nie wystarczą zwykłe wrzutki, tylko jak widać musi taki player lock pójść i piłka za obrońców i to wtedy wychodzi Perfekto.
I think that's the name for something else, but we can trademark it.
Także co, Brighton awansował do finału i zobaczmy, jak wyglądał finał. A jeszcze chciałbym przypomnieć o partnerze mojego kanału, czyli eneba.com. Link do Eneby macie w opisie tego filmu oraz w przypiętym komentarzu. Eneba to bezpieczna i sprawdzona platforma, gdzie kupicie m.in. kody do gier na takie platformy jak Steam, jak PlayStation Network, jak Xbox Live. Ale kody do gier to jedno, a możecie też na przykład zakupić doładowania do telefonów, gdzie możecie wybrać dowolnego operatora, czy też wreszcie karty podarunkowe do gier, z których bardzo chętnie korzystam, bo na przykład kartę wartą 50 zł do Sony jestem w stanie kupić dużo taniej. Łatwo przechodzę, dodaję produkt do koszyka, przechodzę do płatności, gdzie do wyboru mam wiele bezpiecznych opcji, także polecam zapoznać się z linkami, które macie i skorzystać samemu. A finał był dość nudny. W finale Manchester City, czyli Tex i Bonano. Tex, no niesamowicie solidny zawodnik, jeśli chodzi o wszelakie pryncypia tej gry. Zobaczcie, nawet taki prosty rożny, który wydaje się, że no dobra, w Champions można zagrać na gościa, jak ma się, nie wiem, bilans 0-0 i się na takich początkowych oponentów trafia, że tam można taką wrzutkę zagrać, ale jednak tak sobie to wszystko wyczekał, tak popatrzył, czy bramkarz się wysuwa, czy się nie wysuwa, że mógł w ten sposób skorzystać z takiego rozwiązania. 1-0 dla Manchesteru City. I w sumie nic się nie wydarzyło w meczu numer 1, dopiero w meczu rewanżowym Marley w 80. minucie. Zobaczcie, jak dużo czasu minęło, zanim w ogóle pada kolejna bramka, bo padnie w tym momencie. W momencie, gdy Haaland tutaj wejdzie w pole karne, uderzy w Czecha. No i to jest właśnie też jakby cała ta kwestia przesuwania bramkarzy, czyli przesuwamy bramkarza, czasami dzięki temu zyskamy. No tutaj faktycznie zyskał interwencję, bo obronił ten strzał, który prawdopodobnie w ogóle nie byłby obroniony, gdyby się nie przesunął tym bramkarzem, no ale dlaczego ten Czech odbija tak te piłki, nie? Też cierpię z tego powodu, gdy gram tym Czechem. No i zdobywa taką bramkę, no ciężko ją powiedzieć. Znowu czy ją zaklasyfikować do wylewu, czy nie? <laughs> Moim zdaniem tu nie, no bo miał świetną sytuację, nie? No i po prostu, no, nie wszystko bramkarz musi obronić, nie? Także wydaje mi się, że tutaj troszkę pecha, ale no cóż, wypracował sobie znakomitą sytuację i finalnie udało mu się ją wykorzystać. No i przechodzimy do najbardziej kontrowersyjnego momentu, jeśli chodzi o ten turniej, czyli bramka na 2-1. Zobaczmy, to nie jest jeszcze ta wrzutka z rzutu rożnego, to będzie ta wrzutka, gdy Kevin De Bruyne w tym momencie wrzuci na Haalanda. Haaland odbije, co tutaj zrobi obrońca, zderzą się głowami, no i Haaland wbije piłkę do bramki. No co no. Fart, nie? Fart, ale z drugiej strony nie dziwię się reakcji w ogóle graczy, bo no takich bramek niestety, grając w tą grę jakby więcej niż kilka godzin tygodniowo, no to niestety strzela się albo traci się no dość sporo finalnie, nie? Dość sporo finalnie. Oczywiście to nie można powiedzieć, że to miało wpływ bezpośrednio na... Znaczy tak, to miało wpływ bezpośrednio na końcowy rezultat, ale czy Marley Mógł to wygrać ogólnie?
Premier League title.
Oczywiście, że mógł. Oczywiście, że mógł. Strzelił na 1-0. Miał jeszcze mnóstwo innych sytuacji, w których mógł ten mecz wygrać, ale stricte ten moment dla niego był bardzo pechowy i szacunek w sumie za tą reakcję, bo dużo osób by
And you see exactly what it means to Manchester City.
10 minutes left to play.
mogło, wiecie, walić tutaj piąską w krzesełko czy coś, a jednak Marley zachował spory spokój.
What we've seen, anything can happen now.
No i ostatnia wrzutka w tym meczu, piękna radość zawodników City. Tutaj taka ciekawostka na koniec. Możecie się zastanawiać, ile tacy gracze e-sportowi zarabiają na kontraktach. Gracze City około kilkunastu tysięcy w walucie europejskiej miesięcznie mogą inkasować pensji, także no wygrywają Premier League, wygrywają najbardziej prestiżową ligę. Po to są też zakontraktowani, po to, żeby na przestrzeni całego turnieju, który nie jest prosty, który jest wieloetapowy, no po prostu okazać się najlepszymi. Także Tex i Bonanno zwyciężają i Premier League, a ja wam dziękuję za ten materiał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Back on top. But